Siema, z tej strony Cezar i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, jeżeli chodzi o tocy z Ligi Francuskiej. Mamy środę, a co to oznacza? Oczywiście gwarantowane paczki z tocami, no i tak jak mamy w tym tygodniu MLS oraz Copa Libertadores, możemy to tak nazwać, ponieważ no nie wiem, jak mamy na to odpowiadać. No i Ligę Francuską, od której zaczniemy. Standardowo, jak praktycznie w każdym SBC, 8-6 oceny plus 1 tots. Ja tak jak co tydzień przepalam te tocy z Ligi Francuskiej, jakie mam w klubie, żeby na wszelki wypadek, jakbym trafił którego z nich, po prostu później go nie przepalać. A jeżeli chodzi o ten skład, to jedyna karta, którą musiałem kupić, to Bernardo Silva za 20 tysięcy.
It feels right, it feels right, yeah. I can only say that it feels right.
Teraz drugie wyzwanie, do którego przepalam Sancheza, którego trafiłem 2 dni temu, ponieważ zrobiłem ikonę gwarantowaną z takiego powodu, ponieważ robiłem ostatnie SBC w MLS-ie po to, żeby mieć już przygotowane na 19, jak wyjdzie już po prostu tots, którego będę mógł odebrać, ale ja, no standardowo jak na mnie, po prostu odebrałem już to wyzwanie i musiałem wybrać drugiego oparę, a nie chciałem czekać do 19, bo wiem, że i tak by nic nie wyszło. No i po prostu musiałbym z tym oparem czekać do dzisiaj, a no ja pewnie już otwierałem jakieś paczki i nie chciałem już tyle czekać, więc zrobiłem ikonę. Wypadł Sanchez, więc to tak naprawdę karta na przepałkę, bo do niczego nieprzydatna. A chociaż zrobiłem jakieś zganie, a oprócz tego jedyną kartę, którą musiałem kupić, to Tadicia za 4000.
Live it up, young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart, yeah.
No i mamy te dwa tocy. Jeżeli mówimy o tych gorszych ligach, to więc tak. Opara, Martinez i wydaje mi się, że jeszcze Tevez i jedynie te trzy karty, a reszta no raczej na przepałkę, więc tutaj no nie ma co zbytnio przedłużać. Liczysz po prostu, że wypadnie albo wysoki overall, albo jakaś grywalna karta, więc będzie USA, jest Argentyna, jest SP. On ma 92 chyba, nie? 92. Ogólnie karta w sama sobie nie jest taka zła, ale jeżeli już wejdziemy w statystyki, to tu też naprawdę nie wygląda źle, ale jest jedna rzecz, która nie odpowiada mi. 1,58 m. I ja już nie wiem, jak on musi być niski, żeby mieć tyle wzrostu. Nawet nie wiem, nie mogę sobie wyobrazić, jak to może wyglądać podczas meczu. Ale no, dla mnie raczej, no, gdybym miał więcej wzrostu, byłby w miarę grywalną kartą, ale tak to każdy go będzie przepychał. No, ma 50 siły, niby ma wysoką agresję, ale to mu w ogóle nic nie pomoże. A karta sama w sobie kosztuje w okolicach 40 tysięcy, ale to zawsze jest 9,2. No i drugi tots. I teraz tak.
Do trafienia kogo bym chciał? Chciałbym Awara, chciałbym Depaya, chciałbym Atala, chciałbym Neymara, Mbappé i Ben Yeddera, wiadomo, czyli Francja, Brazylia, Holandia i Algeria. No, zobaczymy, czy wypadnie cokolwiek z tego i czy wypadnie jakakolwiek grywalna karta w końcu. Zobaczmy, jaka będzie flaga i proszę. Co? Nie róbcie tych totsów.